Nie myśli się dużo o polaryzacji w takim ujęciu mikro. Zazwyczaj jak myślimy polaryzacja, to myślimy y, o partiach politycznych, o mediach, o życiu jakimś publicznym, a rzadko odnosimy to do naszej takiej zwykłej codzienności, do rodziny, do jakichś podstawowych jednostek społecznych, do grona przyjaciół. Tymczasem jak się nad tym zatrzymać i zastanowić, to każdy chyba ma w dzisiejszych czasach jakieś osoby i jakieś relacje międzyludzkie, które pogorszyły się w związku z tym, w jakich czasach żyjemy. Poprosiłem jakiś czas temu swoich widzów na Instagramie, żeby przysłali mi swoje historie o relacjach międzyludzkich pogorszonych przez obecne czasy. I to nie będzie przyjemny film. Nie mam kontaktu z rodzicami. W pewnym momencie mój ojciec z pogodnego faceta zmienił się w szukającego spisków dziada. Moja siostra, straciłyśmy kontakt, bo ona jest wyznawczynią prawa, zasad i władzy. Nienawidzi odmienności, imigrantów i feministek. Podczas ostatniej wigilii mój tata wstał od stołu po pięciu minutach, bo nie będzie jadł z lewakami. Jak mój ojciec był zawsze trudny w obsłudze, tak teraz w ogóle się nie da z nim rozmawiać. Ostatnio powiedział mi, że jak tylko pójdę na manifestację, to on zmieni zamki i nie wejdę do domu. Mój tata kazał mi oddać wszystkie pieniądze, które Kaczyński mi dał, bo przecież tylko o to w tym wszystkim chodzi. Zagroził, że wyrzuci nas z mieszkania, które wciąż jest jego. Wyrzekł się mnie i obiecał, że już nigdy się do mnie nie odezwie. Tata dał mi do zrozumienia, że jestem dla nich zawodem i nie takiego dziecka chcieli. Obecnych wydarzeń z nim po prostu lepiej nie poruszać. Jest mi mega przykro, bo ma dwie córki, ale nie zastanawia się, co my czujemy, bo ważniejszy jest dla niego PiS. Jak wzięłam udział w protestach, jestem pewna, że zostałam wydziedziczona, zwłaszcza że według ojca mam fałszywą mordę. Miłe słowa, nie? Dobrze, że rodzina rozbita, bo chociaż nie muszę na niego patrzeć. Gdy jedenastoletnią mnie zwyzywał od lewaków, płakałam przez kilka godzin, bo było to w domu uznawane za wielką obelgę. Żadne argumenty czy rozmowy nie przemawiają. Zero otwartości i zrozumienia. Widać, że strasznie cierpią. Życie z taką osobą jest bardzo trudne. Nie mam pojęcia, kto go tak skrzywdził. Moja mama dała mi bana na odwiedziny, za to, że byłam na proteście. Jestem po trzydziestce, mam własną rodzinę, razem z mężem prowadzimy działalność gospodarczą. Moja matka kazała iść i dać się spałować. Mam czterdzieści trzy lata i córkę dziesięć lat. Jak ja kurwa wyłam po jej słowach. Jest w Polsce całe pokolenie ludzi osieroconych przez propagandę i populizm. I skala tego jest gigantyczna. Schemat jest bardzo często podobny, tak jak widać po tych przykładach. Ktoś wpada w wir informacji, dezinformacji, daje się pochłonąć tej takiej narracji dominującej w naszych czasach, gdzie dosłownie co kilka miesięcy Polska ma jakiegoś nowego wroga, trzeba się przed czymś bronić, przed jakąś inwazją i okazuje się, że ktokolwiek ma cokolwiek wspólnego z jednym z tych wrogów, to tak jakby miał od razu, w, jakby był w konszachtach ze wszystkimi z nich. I nagle okazuje się, że osoby, które to śledzą, one przedkładają tę lojalność wobec ideologii, wobec partii, wobec Kaczyńskiego nad swoje więzi rodzinne. Ta narracja, która tak bardzo często porusza kwestie wartości rodzinnych i rodziny, tak naprawdę zastępuje ludziom tę rodzinę. Okazuje się, że lojalność wobec takiej pewnej ideologicznej spójności jest stawiana wyżej niż lojalność wobec na przykład swoich wnuków czy przyjaciół, kuzynów. Łatwiej jest z nimi zerwać kontakt niż konfrontować poglądy i rozmawiać. Bo rozmawiać jest już bardzo trudno, bo ta propaganda dezinformacji, ona nie daje ludziom argumentów i jakby wiedzy do bronienia tego, w, w co wierzą, tylko daje im tak jakby same poglądy, bez merytoryki, bez substancji, bez czegoś, co można je poprzeć. Więc jakiekolwiek próby dyskusji tak naprawdę idą w stronę agresji, unoszenia się, wyparcia, dyskredytowania tych ludzi, że oni tak naprawdę to są zmanipulowani, nie znają się i są głupi. Strasznie to przykre, jak mówisz o swoich nowych działaniach, o tym, co się zdarzyło i spotykasz się z ciszą, a potem zmiana tematu. Więc przestałam mówić i teraz nie rozmawiamy wcale. Przyjaciółka z liceum. Przez politykę nie możemy już szczerze rozmawiać. Nie mogę się porozumieć z moją mamą. Próbuję tłumaczyć. Z tatą mało gadam, unikam tematów politycznych, bo się niemiłosiernie wkurza. Kontakt z mamą strasznie się zwęził. Kiedyś potrafiłyśmy mówić sobie wszystko, a teraz nasze rozmowy kończą się na co jest na obiad. Próbowałam najpierw spokojnie tłumaczyć, że to, co leci w telewizji, nie jest prawdą, że można się nie zgadzać z aborcją, ale nie można zabierać wolnej woli. Ale w zamian usłyszałem, że mam przerażający umysł, jeśli chodzi o poglądy, że promuję hitlerowski symbol. Za większość swoich niepowodzeń w młodości obwiniają rząd, który wtedy sprawował władzę oraz układy, jakie miały wtedy miejsce. I gdyż propaganda uderza chyba we wszystkie tony frustracji życiowych, jakie ich spotkały. Kiedyś był moim najlepszym przyjacielem, a teraz jego słowa sprawiają mi taki ból i tak frustrują, że podświadomie zacząłem ograniczać z nim kontakt. Nikt nie chce ze mną rozmawiać, nikt nie chce słuchać tego, co mam do powiedzenia. Wciąż traktują mnie jako osobę zmanipulowaną przez internet, który popiera zboczenia i zabijanie dzieci, który jest młody i głupi, czuje, że każdy mnie kocha, ale tylko jak się nie odzywam albo jak nie mam odmiennego zdania od nich. Nikomu nie jestem w stanie powiedzieć, że jestem bi. Wyrzucili mnie w domu w środku nocy, bo przyznałam im, że jestem biseksualna i niewierząca. Wierzy ślepo we wszystko, co partia powie i każe. A wszystko, co robią, jest słuszne, bo gonią tych wstrętnych komuchów. Najpierw w Polsce to były komuchy. Potem jacyś Niemcy, Rosja, Platforma, Donald Tusk. To jeszcze były takie czasy takiej polaryzacji, która dotyczyła bardziej życia publicznego niż prywatnego czy społecznego. I zaczęło się od uchodźców w dwa tysiące piętnastym roku. Musimy ratować Polki przed agresją, przed gwałtem. Wystarczy popatrzeć, co się dzieje we Francji, wystarczy popatrzeć, co się dzieje w Niemczech, wystarczy popatrzeć, co się dzieje w Szwecji, wystarczy popatrzeć, co się dzieje w Danii, w Norwegii.
Te wszystkie strefy, do których nie można wchodzić. Wtedy się okazało, że opłaca się obrzydzać jednych ludziom drugich. I tak się zaczęło. Z własną matką nie potrafię rozmawiać. Wcześniej nienawidziła uchodźców, teraz o uchodźcach zapomniała, za to nienawidzi L G B T. Dodam, że kiedyś miała kumpelę L G B T i jej to nie przeszkadzało. Pranie mózgu. Kreowanie nowego wspólnego wroga. Wtedy dopiero zauważyłem, że on chce wszystkich jebać. Jebać uchodźców, jebać imigrantów, jebać Ukraińców, jebać pedały, jebać feministki, jebać wszystko i wszystkich. Gdy zaczęła się fala negatywnych komentarzy Andrzeja Dudy i jego polityków, mój tata stracił rozum. Naprawdę mam wrażenie, że to przez oglądanie T V P jest między nami tak jak jest. Kobieta, która wychowywała mnie od dziecka i mówiła, że miłość jest najważniejsza, zaczęła wrzeszczeć do ekranu na bliskich. Na jej twarzy wymalowana jest wieczna dezaprobata. Najpierw trzeba było nie wpuszczać przypadkiem jakichś brudasów do Polski, potem nie pozwolić na to, żeby ta tęczowa zaraza miała prawa wyborcze. Bardzo głośno wtrącił się i powiedział mi, że jak P O dojdzie do władzy, to będę żyła na dworcu i żebrała oraz że życzy mi, żeby ten cały biznes poszedł w pizdu. No i to był moment, kiedy dziadkowie, którzy praktycznie mnie wychowywali, stali się wobec mnie okropni i przestali mnie traktować jak swoją. Babcia, która wychowywała mnie całe życie, bo rodzice pracowali i nie mieli dla mnie czasu, w tamtym momencie całkowicie mnie znienawidziła i zaczęła traktować jak śmiecia. W moją i dziewczyny stronę zaczęły padać liczne wyzwiska typu kurwa, lesba, dziwka. Nie potrafię czasem wytrzymać, jak widzę, jak mój dziadek wydziera się na własną siostrę, starszą siostrę i potrafi ją wyzywać na przykład z takiego powodu, że ogląda T V N. T V N jest niemieckie i hatfu. Od czasu, gdy były ostatnie wybory i okazało się, że głosowałem na coś innego niż PiS, zwyzywał mnie od ścierwa, idiotek, głupich jak but. Teksty typu kiedyś miałaś lepiej, wszystko ci dają. Mój ojciec stawia wyżej zdanie T V P niż dobro naszej rodziny. Wyzywa i obraża wszystkich. Twierdzi, że jesteśmy opętani goebbelsowską propagandą. Mój tata powiedział, że przestanie mi płacić alimenty, jak nie przestanę chodzić na strajki. Przysięgam, nie da się już z nimi rozmawiać. Używają słów, które widzą w najpodlejszych nagłówkach T V P. Mogę mu mówić, że czytałam badania na dany temat, że w T V P to przekręcili, bo było tak i tak. Ale to ja jestem głupia, młoda i życia nie znam. Inwazja L G B T. Seksualizacja dzieci. Nauka dzieci masturbacji. Unia Europejska jest przeciwko nam. Ideologia gender. Cywilizacja śmierci. Aborcja eugeniczna. Okazało się, że bardzo skuteczne jest utrzymywanie ludzi w takim ciągłym stanie strachu i zagrożenia. I zaczęto to robić non-stop. Miliony ludzi w Polsce zaczęły być utrzymywane w stanie takiego ciągłego wkurwu, poczucia krzywdy, poczucia, że zaraz ktoś przyjdzie i zniszczy nasz kraj. I w momencie, kiedy te osoby nawet zaczynają się w pewnym momencie czuć szczęśliwe, to nagle bum, dostają argument w stylu geje chcą uczyć twoje dzieci masturbacji i musisz ich bronić. I to, to teraz powinno zajmować twój mózg i tym powinieneś się martwić i dlatego powinieneś mieć zły nastrój, żebyś przypadkiem nie poradził sobie bez nas w życiu. A jeśli ktoś ci powie, że to jest nieprawda, to jest zmanipulowany.
To jest najlepsza manipulacja zawsze powiedzieć, że wszyscy inni są zmanipulowani. Dlatego każda teoria spiskowa zawiera w sobie ten element, że to wszyscy inni się mylą, a to, co się teraz w Polsce dzieje, to jest jedna wielka teoria spiskowa. Przed czasami Kurskiego i spółki mogłam pogadać z babcią o wszystkim. Teraz po prostu się nie da. Rzuciła wszelkie hobby, przestała malować, siedzi i gapi się całymi dniami w T V P. Potem chodzi nabuzowana i podżega do dyskusji. Jest zachęcana do walki o Polskę, jakby ktoś im chciał tę Polskę zabrać, zniszczyć. Zaczęło się od tego, gdy miałam plus minus dziewięć lat i babcia próbowała ze mną porozmawiać o osobach homoseksualnych, wpajając mi, że nie mają oni racji bytu. Właśnie mi ciocia napisała, że sobie nie życzy, żebym siedziała przy wigilijnym stole. Każdy taki temat, jak już przypadkowo wypłynie, to ona rozpoczyna słowami: ta rozmowa nie ma sensu i tak nie zmienię zdania. Od momentu rządów PiS nie umiem z nią rozmawiać. Wszyscy to złodzieje. PiS chociaż coś daje, a gówniarzy na ulicach powinno się wsadzić, bo to jest największe zagrożenie. Moi rodzice jako studenci Polibudy Warszawskiej walczyli z władzą na marszach i protestach na początku lat osiemdziesiątych i poniekąd wywalczyli nam wolność. Dla mnie zawsze będą bohaterami. Teraz moja mama płacze praktycznie za każdym razem, kiedy jej ojciec, mój dziadek, staje w obronie PiS. Od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku nie było dnia, żeby nie wyzywał mnie od L G B T. Sam nie wie, jak poprawnie rozwinąć ten skrót. Ostatni raz spotkaliśmy się wszyscy na pogrzebie mojej babci, czyli mamy mojej mamy, która była naszą ostatnią wspólną więzią. Teraz pewnie nigdy więcej się nie spotkamy. Płakałam dlatego, że uświadomiłam sobie, że wszystkie moje problemy mają swój początek i koniec w polityce. Dokładniej rzecz ujmując, mają przejebane tylko dlatego, że moi rodzice są ślepo zapatrzeni. Zrozumiałam, jaka skrzywdzona jestem i pod jaką przemocą psychiczną żyłam. Jestem skrzywdzona do końca życia. On tego nie rozumie. Jego argument jest taki, że nigdy mnie nie uderzył. Rok temu zreflektowałam się, że przez większość czasu rodzice stosowali na mnie przemoc psychiczną, słowną. Było zawsze bardzo dużo wjeżdżania na psychikę, wpędzania mnie w poczucie winy. Najgorsze było to, co usłyszałem od mojego dziewięcioletniego kuzyna podczas wyborów prezydenckich. Powiedziałem mu, że głosowałem na Trzaskowskiego w drugiej turze, a on zaczął krzyczeć, jak mogłeś głosować na tego Niemca. Wszyscy mówią, że nie oglądają telewizji, że to jakiś szczegół, ale ta narracja jest wszędzie i oni w to wierzą. I tutaj nie chodzi tylko o telewizję polską, która jest najbardziej ewidentnym przykładem. Tutaj też chodzi o całą sieć czasopism, blogów, serwisów internetowych. Internet pod wieloma względami jest nawet gorszy niż telewizja tak naprawdę, niż stare media. One tam jakoś dyktują ten ton, ale tak naprawdę w internecie dopiero można wpaść w prawdziwą studnię dezinformacji. I w Polsce nikt, szczególnie starszemu pokoleniu, nikt nigdy nie przetłumaczył, jak działa internet, w tym sensie jak działa obrót informacji w internecie, jak działa algorytm podpowiadający ci, co obejrzeć następne. Nigdy nie dano w Polsce ludziom narzędzi do odróżniania prawdy od fałszu w internecie. Lepiej było tak naprawdę nie dawać tych narzędzi i nie edukować ludzi pod tym względem, żeby osiągnąć jakieś takie krótkodystansowe cele, wygrania wyborów i tak dalej, ale wydaje mi się, że zapomniano o długofalowych efektach czegoś takiego. I to jest właśnie rzeczywistość, w której my teraz żyjemy. I myślę, że tutaj piłeczka jest po stronie młodego pokolenia, żeby to tłumaczyć.
Bo propaganda w internecie to jest jak taki wirus. Jak już trochę w to wejdziemy, jak już trochę się nim zarazimy, to będzie coraz gorzej, bo on w pewnym momencie już stanie się kompletem informacji, który nas otacza. Bo w internecie to jest tak, że można bardzo łatwo dojść do wniosku, że wszyscy są zgodni co do pewnego stanu rzeczy i trzeba być kompletnym debilem, żeby uważać inaczej. A tu się okazuje, że twój wnuczek uważa właśnie tak. Niektórzy ludzie mogą powiedzieć o tym, co ja mówię, że to jest oczywiste od długiego czasu. Też mi się tak wydawało, ale osoby, które wyrobiły sobie na temat takiej propaga- propagandy tego typu zdanie kilka lat temu, powinny zaktualizować swoją wiedzę i zobaczyć, jak bardzo intensywne to się stało. Bo każdy chyba uważa, że media troszkę tam koloryzują, troszkę kłamią, nie? Trochę przeinaczają rzeczywistość. Jedni w lewo, drudzy w prawo, ale tak naprawdę jak się to uśredni, no to gdzieś po środku jest prawda. To już nie jest prawda. To tak, nie, tak już nie działa od dawna. Pokazanie mu, czym jest internet, było dużym błędem, bo od wtedy zaczął gadać jeszcze większe głupoty. Ma sześćdziesiąt pięć lat, potrafi korzystać z internetu. Potrafi, powinnam napisać, bo technicznie obsługuje, ale nie ma żadnego filtra na fake newsy i wszystko, co przeczyta, jest prawdą. Szczepionki, pięć G, maseczki ją duszą i nie działają. Cały zestaw. Jako dobra córka postanowiłam wyposażyć mojego tatę w smartfon z nadzieją, że zacznie konfrontować informacje z innymi kanałami niż T V P. I faktycznie na początku tak było. To mniej więcej września. Zaczął swoją przygodę z YouTube'em i to był straszny obrót sprawy. O ile na początku oglądał różne treści, to potem, kiedy te rekomendacje szły w coraz bardziej prawicowe rejony, a on nie był świadomy funkcjonowania algorytmu, brnął w to, co widzi i klika to, co mu podają. Teraz sytuacja wygląda tak, że o ile przedtem miał świadomość tego, że ma braki w informacjach, o tyle teraz uważa, że to, co wie, to jest całe spektrum. Wiem, że jak przedstawię jej swoje argumenty wysunięte na podstawie aktualnej wiedzy medycznej i psychologicznej, mama będzie płakać i mówić, że nie tak mnie wychowała. To, że mamy różne poglądy, jest też oczywiście pretekstem do agresji słownej w moją stronę, wyzwiska, wyśmiewanie aktualnej wiedzy medycznej i pedagogicznej. Mam się już nie obawiać, bo on już nie chce mieć ze mną dzieci. Tu nie ma rozmowy, nie ma dialogu. To jest krzyk i pokazywanie, kto rządzi w tej rodzinie. Moje małżeństwo wisi na włosku i to przez różnice w poglądach politycznych. Jestem ateistką, rozstałam się z facetem katolikiem przez religię. Ja z moim chłopakiem musieliśmy odciąć się od jego rodziców. Oboje są bardzo toksyczni. W głowie snułem wizję ślubu nie przez pryzmat tego, że będziemy mieć najszczęśliwszy dzień w życiu, ale przez to, czy przypadkiem nasze rodziny się nie pozabijają. Najgorsze jest to, że jestem ojcem chrzestnym jego córki i wiem, że ta mała, biedna dostaje rykoszetem. Obiecywałem sobie, że będę najlepszym wujkiem na świecie. Mama, ślepo zapatrzona w kościół, nic innego nie ma dla niej znaczenia. Gdy próbuję rozmawiać z nią jak człowiek z człowiekiem, to od razu mi przerywa albo wyjeżdża z argumentem: jesteś jeszcze dzieckiem i się nie znasz. Czy uważałam, że jesteś wspaniałą córką, że jesteś za życiem, a ja jako matka będę do końca życia nieszczęśliwa, że wyniosłaś z mojego domu takie wychowanie. Kiedy mama dowiedziała się, że ja i siostra wzięliśmy udział w protestach, powiedziała, że nie wiedziała, że wychowała takie potwory i nie chce mieć takich dzieci. I tak naprawdę to, co teraz się dzieje ostatnimi czasy na ulicach Polski, strajk kobiet, Przez swoją skalę dopiero tak naprawdę umożliwiło nam zobaczenie skali tego zjawiska. Bo okazało się, że mając do czynienia ze zjawiskiem jakby w świecie rzeczywistym, jakby będącym na ulicach, dużej skali, łatwym do udokumentowania, obfotografowania, nagle się okazuje, że cały ten mechanizm propagandowy po prostu pęka i rozbija sobie o to głowę, ponieważ bardzo łatwo jest udowodnić kłamstwa na ten temat. Bardzo łatwo, no w sensie media publiczne podają informację, że tłum to głównie jacyś geje, rurkowcy, antifa i tak dalej. Bardzo łatwo jest udowodnić, że tak nie jest. Media publiczne podają informację, że strajkuje gdzieś kilkaset osób. Bardzo łatwo jest udowodnić, że to jest nieprawda, ponieważ po prostu są zdjęcia. Media podają informację, że e, opętany tłum blokuje karetki, nie pozwala im przejechać. Bardzo łatwo jest udowodnić, że to jest nieprawda. Skalę tego zjawiska, skalę tego, jak media zaczęły kłamać w naszych czasach. Po prostu mówić nieprawdę, tak, tak w stu procentach nieprawdę, nawet na temat łatwo weryfikowalnych rzeczy. Jeśli zauważymy to na przypadku strajku kobiet, to pomyślmy sobie, że to samo było robione w każdym innym temacie. To samo było robione w temacie L G B T. Tak samo wmówiono ludziom na kilka miesięcy w czasie kampanii prezydenckiej, że nagle L G B T jest problemem. Nagle w polskich domach L G B T zaczęło być problemem. Bez żadnego powodu, tylko dlatego, że media zaczęły poruszać ten temat. Ponieważ w kampanii prezydenckiej prezydenta Dudy wykalkulowano, że warto jest tych ludzi wrzucić pod pociąg w tym przypadku. Tak samo mówiono, że pomaganie uchodźcom to zagrożenie dla Polski, bo będą gwałcić, że będzie islamizacja, że jest opozycja totalna. Toczymy wojnę kulturową i wojnę o przetrwanie naszej cywilizacji. I są próby fałszowania naszej historii. Istnieje spisek globalnego ocieplenia, który tak naprawdę atakuje polski węgiel. Soros finansuje lewaków i Polska jest w ruinie. I trwa atak na polski kościół. Feministki chcą zniszczyć polskie wartości rodzinne. A do tego ta poprawność polityczna. Jaki jest wspólny element tych wszystkich zagrożeń dla Polski, które przewinęły się przez narrację publiczną przez ostatnich kilka lat? Moja mama nie wytrzymała i wygarnęła, co sądzi na ten temat. W odpowiedzi owa pani nazwała moją mamę wrogiem narodu. Od tamtych urodzin ta pani przestała przyjeżdżać na urodziny. Nie walczę z nią, jest mi tylko smutno, bo to nie chodzi o poglądy polityczne, ale o to, jakim nienawistnym stała się człowiekiem. Trzy miesiące temu chciała otwierać Auschwitz dla L G B T. W zeszłym roku przy niedzielnych obiadach nie opuszczał stołu temat, czy dzieci mają tę lekcję gender. Żebyśmy uważali, że nam z synów przedszkole zrobi gejów, bo już uczą dzieci, jak się masturbować. Byliśmy zażenowani, że musimy tłumaczyć tak oczywiste sprawy. Z troski o nasze dzieci, aby nie robić im budyniu w głowie, ograniczyliśmy kontakt do minimum. Mój dziadek w dzieciństwie był naszym ulubionym człowiekiem na świecie. Tak się wściekł, krzycząc, że bez PiSu ten kraj byłby niczym, że z tej ślepoty i wściekłości mało ciotki nie uderzył. Mój dziadek wyznawca PiSu potrafił zagrozić mi, że wysadzi mnie na środku ulicy, bo nie zgadzałam się z nim. Mówił, że jestem głupia i nie powinnam mieć praw wyborczych, bo nie głosuję na PiS.
Kiedyś taki nie był. Przez to zacietrzewienie nie mam ochoty gadać z własną matką, bo nie chcę przestać jej szanować. Przy wyborach nie chciałam, żeby mnie wpisała na kartę poparcia Dudy, to przez dwa tygodnie się do mnie nie odzywała, aż ustąpiłam. Fakt, że nie zagłosowałam na Andrzeja Dudę w wyborach, skończył się pomiędzy mną a moim ojcem rękoczynami. Wyzywała nas od debili podczas wyborów prezydenckich, bo PiS jest najlepszy, a my tego nie widzimy. Powiedział, że będzie głosować na Trzaskowskiego, to zagrozili mu rodzice wyrzuceniem z domu. Trzaskowski jest postrzegany jako szaleniec, lewak, który chce zniszczyć tradycję i polską rodzinę. Szkoda, że nie widzi, że właśnie w ten sposób polskie rodziny się dzielą. Kiedy byłem na spotkaniu z Rafałem Trzaskowskim w moim mieście, rozdawali tam jego plakaty. Gdy babcia zobaczyła, potargała plakat na drobne kawałeczki i wyrzuciła do kosza. Kiedy zapytałem, czemu to zrobiła, odpowiedziała, bo go nienawidzę. Latem pierwszy raz usłyszałam, że głosowanie przeciwko PiS doprowadzi Polskę do ruiny. Półtora miesiąca nierozmawiania. Mój dziadek jest święcie przekonany, że w Polsce będzie bieda i nie będziemy mieli co jeść, jeśli PiS przestanie rządzić. Po sytuacji z L G B T w Polsce usłyszałam od niego, że nie kochałby mnie, gdybym była lesbijką. Głosując na inne małe partie, narażamy państwo na ogromne koszta i jesteśmy zmanipulowanymi debilami. Wszystko jest już nazywane Hitlerem, marksizmem, faszyzmem, marksizmem kulturowym, cokolwiek to znaczy. Błyskawica strajku kobiet to nawiązanie do symbolu S S. To stwierdzenie zostało udowodnione jako kłamstwo w każdy możliwy sposób. Ale media publiczne wciąż próbują budować to skojarzenie, tylko po to, żeby obrzydzić jednych ludzi drugim. Ale w ostatnim czasie myślę, że zaczęła się wydarzać niesamowita rzecz na gruncie snucia tej narracji, to znaczy ludzie, którzy ją snują, już sami się pogubili w tym, co jest ich własną wersją wydarzeń, a co jest prawdziwą wersją wydarzeń. Oni tak jakby stracili kontrolę nad tym, co się naprawdę dzieje na świecie, ponieważ już zapomnieli, co sami wymyślili. Więc jak marszałek Sejmu powtarza informację o tej błyskawicy jako symbolu S S, to tak naprawdę nie mamy pewności, czy on jest tutaj manipulującym, czy manipulowanym, bo wydaje mi się, że ta dezinformacja już zaczęła zjadać po prostu własny ogon. Ale paradoksalnie myślę, że dla prawdy to dobrze. Przy smalltalku przy pierogach zaczęła pluć, jak to opozycja chce nas pogrążyć przez brak ekologii oraz zaczęła najeżdżać na osoby L G B T. Wszystko, co usłyszała w mediach i przeczytała na ciężarówkach. Zaczęła mówić, że oni gwałcą dzieci. Cały czas używała słowa pedały i że oni to nie ludzie i chcą nas zniszczyć. Potem nie chciała przyjeżdżać do mojego rodzinnego domu. No i oczywiście gówno wiem, bo T V N oglądam. Twierdzą, że nie mam własnego zdania i ślepo podążam za tłumem, a jest wręcz na odwrót. Trzy cztery lata temu cieszyłam się na jego przyjazd, a teraz płaczę. Aktualnie jestem po długim czasie terapii, wielu psychiatrach, mam zdiagnozowaną depresję i borderline. Rodzice mają mnie za czubka, choroby psychiczne nie istnieją, ale ja tylko wymyślam. Imitowano jeden ze strajków L G B T. Dziadek zaczął krzyczeć do telewizora, że zboczeńcy i do gazu z nimi. Moi rodzice nie mogą pogodzić się, że jedno dziecko im się nie udało. Mój brat spełnia oczekiwania, ja ateistka, on wierny katolik. Ja z szacunkiem do osób L G B T. Oni przed ostatnimi wyborami twierdzili, że jeśli obecny prezydent nie wygra, to geje będą chodziły po ulicach i gwałciły dzieci. Jak masz milion osób na ulicach i mówisz, że to są jacyś ekstremiści, jakaś skrajna lewica, To to już przestaje mieć sens. To jest ten sam mechanizm, ale w tym przypadku po prostu skala jest na tyle duża, że te kłamstwa widać. Tymczasem ci młodzi ludzie, którzy są na ulicach, to nie jest T V N, to nie jest Platforma Obywatelska i fani Donalda Tuska, to nie jest Żydokomuna, pseudoelity i wszystkie te takie zmyślone epitety, którymi można to określać. To, co jest na ulicach, to jest rzeczywistość, której istnienie wypierano przez lata. To są wszyscy ci ludzie, którym mówiono, że są zmanipulowani, że są głupi. Ponieważ przez lata była taka wiara, że ich jest po prostu mało, że wszyscy ludzie, którzy mają takie jakieś poglądy tego typu, że to jest jakiś w ogóle obskur, jak na polską skalę. Tymczasem okazuje się, że to są miliony ludzi. I znając życie, wiele z tych osób myślało przez lata, że są w tym sami. Myśleli, że o, z moją babcią nie da się już rozmawiać kompletnie i to jest jakaś sytuacja, w której ja żyję, dotykająca tylko mnie. Tymczasem <laughs> okazuje się, że wychodzisz w tłum i jest u mnie też, u mnie też, u mnie też. Wszyscy mają ten sam problem. Przecieramy oczy ze zdumienia i orientujemy się, że coś tutaj jest nie tak. I ktoś chyba nas skłócał ze sobą przez cały ten czas. Nagle się okazuje, że ten wnuczek, któremu dziadek powiedział, żeby nie przychodził już więcej do domu na Wigilię, że on nie jest dziwakiem, on nie jest szpiegiem rosyjskim, nie jest zmanipulowanym idiotą. Tylko należy do wielkiej demografii ludzi, która ma swoje poglądy, które są w pewien sposób spójne, które mają sens, które coś reprezentują. Może warto zacząć z tym wnukiem rozmawiać, bo młodsze pokolenie potrzebuje rad, potrzebuje doświadczenia, a nie krzyku i pogardy. Przeprowadził ze mną dziwnie poważną rozmowę, że jeśli jestem jakaś nienormalna i chora, to mam mu nie mówić. Bo nie chcę mieć czegoś takiego pod dachem. Powiedzieli, że mam przestać mówić ludziom, że jestem z nimi spokrewniona. Słyszę cały czas, że się zmieniłam, że się wstydzą ludziom o mnie opowiadać. Że nie tak mnie wychowali, że łamię im serca. Szantaż emocjonalny. Płaczę, żalę. A to wszystko dlatego, że odważyłam się żyć po swojemu. Oczywiście ich zdanie mam szanować, ale jak coś powiem, to naczytałam się tego internetu i pierdolę głupoty. Wydaje mi się, że oni naprawdę czuli się wewnętrznie upokorzeni, że nie podzielam ich opinii. Wydaje mi się, że w ich oczach jestem złym synem, dlatego że przecież muszę być okropną osobą, jeśli nie wierzę w to, co oni. Są tak zapatrzeni w kościół, że przyjaźnią się nadal z księdzem, który został skazany za pedofilię. Mój ojciec leży aktualnie w domu drugi tydzień, bardzo ciężko przechodząc COVID. Myślisz, że przyzna, że stan służby zdrowia, do której nie ma dostępu, to przez lata zaniedbań? Nic z tych rzeczy. Wszystkiemu winni są protestujący, leniwi lekarze, morderczynie, postępowi uczeni. Słyszałam wiele razy, że jestem radykałem, który nie ma pojęcia, jak ten świat działa i nawet nie słucha moich argumentów. Tak, wczoraj moja babcia, z którą wychowuję się od małego, opiekowała się mną i mogłam zawsze iść pogadać. Kazała mi spierdalać od niej i się nie pokazywać, bo nie naoglądała się T V P, gdzie było powiedziane, że niszczymy jej ukochany kościół. Słyszę tylko przechodząc koło jej pokoju telewizję i jak się śmieje i życzy, żeby ci wszyscy protestujący się pozarażali. Po strajku nie było łatwo, bo pomimo tego, że mój plakat nie był agresywny, Od ojca otrzymałam słowa: dla mnie jesteś dnem. Wychowały mnie dwa pokolenia silnych kobiet, które zostały skrzywdzone przez swoich facetów i nadal to ja, prostując fakty T V P i wychodząc wieczorami na protesty, słyszę, że jestem dziwką, szatanem, nie mam prawa głosu, zmanipulowanym gówniarzem, kłamcą. Ja kontra wuj, ciocia, babcia. Ostatecznie dowiedziałam się, że nie jestem już częścią tej rodziny. Jestem satanistką, morderczynią, zasługuję na gwałt, który, który zakończy się niechcianą ciążą i przymusowym związkiem z moim oprawcą. Wkurwia mnie, że babcia zna mnie całe moje życie, ale twierdzi, że jestem bezbożną lewacką faszystką, bo takiej T V PiS powiedziało. Mam nadzieję, że moje dzieci nie będą musiały żyć w takiej Polsce, że będą mogły wybrać sobie wiarę, poglądy czy przyszłą drogę życiową i nie będą nazywane niedoruchanymi feministkami, wyszczekanymi kurewkami czy nawet niedojebami. Zainfekowano ludziom w Polsce mózgi wirusem. Ja bym tego wirusa nazwał syndromem Kaczyńskiego. To jest takie wieczne przekonanie, że jesteśmy atakowani, że trzeba być nieufnym wobec wszystkich, że wszystko jest dookoła takim spiskiem. A jeśli ktokolwiek popiera jakikolwiek z tych elementów, to znaczy, że jest częścią tego spisku. Wieczne nieszczęście. Bez nadziei na to, że kiedykolwiek będzie dobrze tak naprawdę. Ponieważ kiedy zacznie być dobrze, to ta narracja znajdzie ci nowego wroga, którym masz się martwić i którego masz się bać. Frustracja, gniew, oburzenie, agresja na argumenty przeciwne. Okazuje się, że miliony ludzi w Polsce ma ten problem. A każdy myślał, że jest w tym sam. Kto jest teraz tym złym? Może okazuje się, że ten wnuczek, syn, córka, kuzyn, przyjaciel, że to nie jest ich wina przez cały ten czas i przez cały czas to nie była ich wina. Tylko winny jest ten, który skłóca jednych z drugimi i obrzydza jednych ludziom drugich. Zwraca dziadków przeciwko wnukom, brata przeciw siostrze, matkę przeciwko dziecku. Wszyscy teraz możemy odetchnąć z ulgą i pomyśleć sobie, okej, okazuje się, że to nie w naszych rodzinach jest coś nie tak, tylko że padliśmy ofiarą straszliwej manipulacji. Naszym kosztem. Zostaliśmy zainfekowani wirusem i teraz musimy sobie pomóc nawzajem. I potrzebujemy w tym pomocy. Potrzebujemy psychologów, terapeutów, mediatorów, narzędzi komunikacji, które pozwolą nam zburzyć tę ścianę i uleczyć tę traumę, którą jest syndrom Kaczyńskiego. Bo co się wydarzy, kiedy PiS odejdzie od władzy? No bo prędzej czy później to się pewnie wydarzy, tak? No przegrają jakieś wybory albo coś w tym stylu. Co się wtedy wydarzy? Miliony polskich rodzin się rozpadną, bo jedna strona nie będzie w stanie tego zaakceptować, a druga będzie po prostu tańczyć na nieszczęściu tych pierwszych? Czy to jest scenariusz na najbliższą czy dalszą przyszłość, na który patrzymy? Musimy już teraz zacząć się zabezpieczać na ten moment. I musimy zacząć rozmawiać. I zacząć się bronić przed tym prawdziwym, jedynym atakiem na polskie rodziny. Tak mi przykro. Gdzie ja popełniłam błąd? Obwiniam siebie za twoje poglądy. Może kiedyś jak dorośniesz, pomyśl o dekalogu. Mam już swoje lata. Prawdopodobnie nie zobaczymy się.